Kochani, tu jest Liwa, Strażnica Serca i ja bym chciała mówić trochę o Talmudzie. Nie dlatego, że dla nas to jest takie bardzo ważne, ale dlatego, żebyśmy to zrozumieli. Bo wielu mesjańskich chrześcijan po prostu krytykuje Talmud, nie wiedząc o tym, co to jest. Oczywiście Talmud jest rzeczą, te książki Talmudu to najbardziej są zredagowane ustnie już przez tysiące lat, ale my musimy zrozumieć, dlaczego Talmud powstał i dlaczego Talmud nie jest zgodny w sumie z Torą. Jeszua HaMashiach, Jezus Chrystus, przyszedł na świat ogłaszać dobrą nowinę i to, co on robił, to była w sumie krytyka faryzeuszów i saduceuszów. Krytyka tego, że oni po prostu spatrzyli Słowo Boże przez wymagania, których ludzie byli w pewnym momencie już niewolnikami i których ludzie naprawdę nie mogli na 100% tego wszystkiego wykonywać, podołać. To znaczy, my musimy zrozumieć, czym jest Talmud, nie tylko łatwa krytyka tego wszystkiego, ale zrozumieć, dlaczego Talmud powstał i dlaczego to było bardzo ważne też, żeby judaizm, żeby Izrael znowu się połączył, prawda? Bo wierzymy w tego Boga Izaaka, Abrahama, Izaaka, Jakuba. I dlaczego Talmud tak samo w pewnym momencie był taką więzią pomiędzy wszystkimi Hebrajczykami, pomiędzy Izraelem, wszędzie, gdzie byli. Trochę o historii Talmudu. Starohebrajskie słowo Talmud znaczy nauka, studium, od lamad, uczyć się, nauczać. Dzieło pod tą nazwą należy do najstarszych pomników myśli ludzkiej. Pod względem rozmiarów, czasu powstania, liczby autorów przewyższa wszystkie inne dzieła epoki starożytnej. Współtworzyło go około 4000 mędrców, myślicieli, nauczycieli. I tutaj mała taka dygresja. Jeszcze raz powtarzam to zdanie. Współtworzyło go około 4000 mędrców, myślicieli, nauczycieli. To znaczy Tora i prawo Boże było w sumie interpretowane na ludzki sposób.
Jeśli chodzi o chronologię, to znany jest dość dokładnie czas redakcji i zamknięcia dzieła. Koniec IV wieku naszej ery dla Talmudu jerozolimskiego, koniec V wieku naszej ery dla Talmudu babilońskiego. Początki tworzenia się dzieła są mniej pewne. Bezspornie są one związane z wielkimi wydarzeniami historycznymi, przeważnie katastrofami narodowymi, jakie zapisały dzieje Żydów w kraju Izraela w pierwszym tysiącleciu przed naszą erą i w pierwszej połowie pierwszego tysiąclecia naszej ery. Były nim m.in. zniszczenie w 722 roku przed naszą erą państwa izraelskiego na północy kraju przez Asyryjczyków i wytępienie lub uprowadzenie do niewoli prawie wszystkich pozostałych przy życiu mieszkańców, z których to niewoli nigdy nie powrócili i ślad po nich zaginął. To są te słynne 10 plemion izraelskich. Zniszczenie w 586 roku przed naszą erą przez państwo babilońskie państwa judzkiego i uprowadzenie do niewoli znacznej liczby jego mieszkańców, zburzenie Jerozolimy i pierwszej świątyni jerozolimskiej, powrót do Judei znacznej liczby wygnańców w 538 roku i odbudowa świątyni w 516 roku przed naszą erą. Władztwo perskie, krótkotrwałe, łagodne rządy Aleksandra Wielkiego 332 do 323 przed naszą erą, rządy Ptolemeuszów egipskich, Seleucydów syryjskich, powstanie Makabeuszów w 167 roku przed naszą erą przeciwko syryjskiemu Antiochowi IV Epifanesowi. Jedynie powstanie żydowskie uwiecznione po wielu latach walki powodzeniem i odzyskaniem niepodległości, około półtora wiekowa panowanie dynastii żydowskiej Hasmoneuszów z coraz bardziej rosnącą zależnością od Rzymu, narodziny, działalność i śmierć Jezusa Chrystusa, powstanie narodowe przeciwko Rzymowi, zakończenie utratą niepodległości, zburzeniem Jerozolimy i zburzeniem drugiej świątyni w 70 roku naszej ery. Tak więc w wyniku splotu wydarzeń na arenie międzynarodowej i własnych politycznych błędów naród żydowski przestał być panem swego własnego losu.
Jeszcze raz pod wodzą Bar Kochby zerwał się do powstania zbrojnego w latach 132-135 i uległszy rzymskiej przemocy, utracił tym razem i ziemię, przegnany z niej na długie wieki. Ale ten naród, który nie umiał obronić swojej niepodległości i swego bytu państwowego, umiał obronić swój byt jako naród. Jego przewodnicy duchowi, uczeni, mędrcy i sędziowie, którzy ugruntowali władztwo pisma i stworzyli Talmud, dali w ręce swego narodu broń, która uchroniła jego istnienie, zachowując go często jako nieznaczną mniejszość wśród narodów, większych i mniejszych, w warunkach zmieniających się jakże często i tragicznych. W początkach ponad 600-letniego okresu między zburzeniem pierwszej i drugiej świątyni należy szukać korzeni przekazywanej ustnie z pokolenia na pokolenie tradycji, która wydała na świat Talmud. Wstrząs wywoływany utratą centrum kultu, którym była świątynia jerozolimska, kazał świetlejszym umysłom w poczuciu odpowiedzialności za przyszłość narodu szukać rozwiązań mających zapewnić nieprzerwaną ciągłość istnienia narodu i jego specyfikę. Na miejsce świątyni powstają betmidrasze, domy nauki, a miejsce ofiar składanych w świątyni zajmują modlitwy. Zburzenie świątyni to zarazem zmierzch stanu kapłańskiego Kohanim, jeszcze raz Kohanim, i powstanie stronnictwa faryzeuszy, spośród których głównie rekrutują się nowi przywódcy duchowi, mędrcy i nauczyciele, przekazujący ustnie swoim uczniom wiedzę w piśmie i o Piśmie Świętym ze swoimi własnymi komentarzami. Jeszcze raz powtarzam, ze swoimi własnymi komentarzami i uzupełnieniami. Proces ten rozpoczął się niemal nazajutrz po zburzeniu pierwszej świątyni wśród mas wygnańców przesiedlonych do Babilonii 586 przed naszą erą. Zwycięzca Nabukadnezar, Nabuchodonozor II, nie okazuje się władcą okrutnym i pozostawiał im wiele swobody w urządzeniu swego życia duchowego. Musimy przyjąć, że jeden z wielkich faryzeuszów, musimy tą podstawę mieć, jeden z wielkich faryzeuszów przecież był Saulus. On był uczniem Gamaliela. On nie tylko umiał Torę, ale właśnie te własne interpretacje tej Tory i dlatego był takim rygorystycznym przeciwko chrześcijanom.
Podobna sytuacja miała miejsce wśród resztek pozostałej w ziemi judzkiej ludności żydowskiej. Radykalnie na lepsze zmieniła się sytuacja owej ludności na obu tych obszarach po zburzeniu państwa babilońskiego w 538 roku przed naszą erą przez Cyrusa II Starszego z dynastii Achemenidów i po wielkich podbojach dokonanych przez niego i jego następców Kambzesa II, Dariusza I i Histepsa i innych. Ponad dwusetnoletnie rządy perskich Achemenidów to wielka historyczna chwila wytchnienia dla narodu żydowskiego. Nie odzyskano bytu niepodległego, lecz wielce tolerancyjnego i ta tolerancyjna polityka zdobywców pozwoliła na wzmocnienie bytu duchowego narodu. Znacznej części wygnańców babilońskich zezwolono na powrót do Judei w 538 roku przed naszą erą i odbudowanie znacznie mniejszej od poprzedniej świątyni 516 rok przed naszą erą. Najważniejszym atoli momentem, który wyrwał decydujący wpływ na rozwój i rozkwit życia duchowego obu najważniejszych skupisk żydowskich, było pozostawienie im niemal nieograniczonej swobody w kształtowaniu ich spraw wewnętrznych, w wykonywaniu obrzędów religijnych i w dziedzinie gospodarczej. Zarówno w podbitej Babilonii, jak i na obszarach Persji właściwej, wyłącznie ze stolicą kraju w Suzie, hebrajskie Szuszan, oraz na innych obszarach olbrzymiego imperium perskiego, rozciągającego się od Indii po Nil, w tym i w Judei, wyrastają gminy żydowskie, pewne swego bezpieczeństwa i prosperujące kulturalnie i gospodarczo. We wszystkich tych skupiskach życie społeczne i duchowe koncentruje się dookoła bet midraszów, owego charakterystycznego połączenia uczelni z domem modlitwy, z przewodnikiem duchowym, kierownikiem modłów, mędrcem, nauczycielem na czele, roztaczającym opiekę nad dziesiątkami adeptów i przekazującym im swoją wiedzę. Obok tych indywidualnych, zdanych na siebie i działających na ściśle ograniczonym obszarze instytucji pojawia się w Jerozolimie podczas budowy i po zbudowaniu drugiej świątyni ciało zbiorowe złożone z mędrców nauczycieli działających niezależnie od kapłanów, zajętych w świątyni odprawianiem obrzędów rytualnych, głównie składaniem ofiar. Tym ciałem jest wielkie zgromadzenie, tak zwane Kneset Hagedola, a mędrcy w nim zasiadający to członkowie Wielkiego Zgromadzenia Ansze Kneset Hagedola. O tym wielkim zgromadzeniu mówi jedno z najszacowniejszych źródeł talmudycznych następująco. Mojżesz otrzymał Torę na Synaju i przekazał ją Jozuemu. Jozue starcom, starcy prorokom, a prorocy przekazali ją członkom Wielkiego Zgromadzenia. Ci zaś powtarzali trzy rzeczy. Bądźcie łagodni w sądach, zgromadźcie wielu uczniów i zbudujcie ogrodzenie wokół Tory. I to jest bardzo ważne. Te zbudowanie ogrodzenia w Torze to znaczy, że oni się bali, że te wszystkie przepisy Tory, instrukcje Tory będą łamane. Dlatego to ogrodzenie to dodawanie do Tory czegoś, co ma być w ostateczności ochroną dla tych wszystkich instrukcji Boga. Ale przecież pisze w Biblii, że nie możemy ani dodawać, ani ujmować niczego do Słowa Bożego. Także ci mędrcy, to wielkie zgromadzenie, oni od siebie dodawali coraz to więcej przepisów, które miało realizować życie Hebrajczyków, życie Żydów w Babilonie, czy w ogóle tam, gdzie oni się znajdowali. Można przypuszczać, że w tych słowach mieści się program działania i stosowanie określonych metod. Uzupełnia ten program jeden z członków zgromadzenia, wymieniony z imienia Szymon zwany Sprawiedliwym, który zwykł był mawiać, cytuję, na trzech rzeczach opiera się świat, na Torze, na pracy i na czynieniu dobra. Wielkie Zgromadzenie istniało i działało około 200 lat, około 500 do 300 roku przed naszą erą. Nazywało się Wielkie, bo składało się ze 120 członków, funkcjonowało jako sąd najwyższy i organ legislacyjny, <clears throat> przepraszam, wyjaśniający autorytatywnie wszelkie nasuwające się wątpliwości przy praktycznym, codziennym wdrażaniu przepisów Tory.
Tego fundamentu życia żydowskiego. Ze wszystkich zakątków Imperium Perskiego do Jerozolimy zjeżdżali się wysłannicy gmin żydowskich, szukającym w Knesecie rady i dyrektyw w sprawach wiary oraz pomocy w lokalnych kłopotach. Obok tych funkcji mędrcy, członkowie Knesetów w miejscowościach poza Jerozolimą, lokalni przełożeni Bet Midraszów i wybitni uczeni prowadzili szeroko rozgałęzioną działalność pedagogiczną, gromadząc dokoła siebie uczniów i wprowadzając ich w arkana Tory. Okres perski to czas kontemplowania i podporządkowania Pisma Świętego. Pracy tej w dużej mierze dokonał przybyły w Babilonii do Judei w drugiej fali emigracji Ezdrasz w V wieku przed naszą erą. Dokonał on również wielkiego dzieła, rozpoczynając akcję przepisywania egzemplarzy pisma, umożliwiając tym samym naukę odczytywania i studiowania go w gminach Judei, Babilonii i innych obszarów Imperium Perskiego. Przepisywaczy nazwano soferim, sofer, pisarz. Odtąd obserwujemy dwa prądy idące równolegle obok siebie. Jeden to nauka Tory, już utrwalonej i uporządkowanej na piśmie, to był właśnie ten Ezdrasz. Drugi to rozważania i komentarze nauczycieli mędrców przekazujących ustnie swoje myśli, orzeczenia i wyjaśnienia uczniom, którzy z kolei przekazują je swoim uczniom. Takie przekazywania z pokolenia na pokolenie. Wiedza to Tora ustna, Tora She Bal Pe, w przeciwieństwie do Tory pisanej Tora Shel Bik Taf. Większość przekazujących i redagujących przekazy pozostała bezimienna. Są jednak wyjątki. Antignos z Socho przejął naukę od Szymona Sprawiedliwego. Ten zwykł był mówić, cytuję: nie bądźcie jako ci słudzy, którzy służą nauczycielowi, aby otrzymać nagrodę, ale bądźcie jako ci, co służą nauczycielowi nie dla zapłaty. I miejcie w sobie bojaźń Boga.
Znajdujemy tu przedłużenie tego łańcucha przekazów i w dalszym trzecim pokoleniu Josi ben Jozer z Seredy i Josi ben Johanan z Jerozolimy, przejmując pałeczkę, dodają, znowu podkreślam, dodają swoje własne myśli i przekazują je swym uczniom. Są nimi Jehoszua ber Parichia i Nitaj Arbelijczyk, a ci swoim, to jest znowu Jehuda ben Tabaj i Szymon ben Szetach. To znaczy oni przekazują swoje myśli, coraz bardziej jak mnożą te swoje myśli w tej Torze. Dlatego Tora jest tak wielka i obszerna, jeżeli chodzi o różnego rodzaju zdania na pewien temat. I tak tysiącznymi kanałami jedno pokolenie mędrców, nauczycieli i sędziów w Babilonii i Judei przekazują swoją wiedzę następnym pokoleniem. Wszystko ustnie, obarczając ciężarem nagromadzonego i ciągle wzrastającego materiału pamięć uczonych kolejnych pokoleń. Spora część tego materiału niechybnie musiała zaginąć bezpowrotnie. Co było treścią przekazów? Dyskusje i postanowienia w sprawie wiary, wyjaśnienie niektórych wywołujących wątpliwości ustępów pisma, kwestie dotyczące świat sprawiedliwy, małżeństwo. Ważną funkcją Wielkiego Zgromadzenia było m.in. wprowadzenie ustalenia i uporządkowania tekstu modlitw, szczególnie Szma Izrael, słuchajcie Izraelu, i Szemone Esre, 18 błogosławieństw, które Żydom rozsianym na olbrzymim obszarze perskiego imperium miały zastąpić niedostępne im składanie ofiar w drugiej świątyni i pielgrzymki do Jerozolimy z okazji uroczystych świąt. Życie duchowe Żydów w Judei i Persji pod 200-letnim panowaniu dynastii Achemenidów upływało w warunkach całkowitej swobody. W tej atmosferze dokonała się w życiu żydowskim rewolucja kulturalna. Masy żydowskie w Babilonii, Persji właściwej i częściowo w Judei przyswoiły sobie codzienny język aramejski, język swoich władców, który w znacznej mierze wyparł język hebrajski, ograniczając go do języka obrzędów i modlitw.
Obecność języka aramejskiego w życiu żydowskim pozostawiła trwałe ślady. Po dziś dzisiejszy na marginesie hebrajskiego tekstu Pięcioksięgu Mojżesza znajduje się aramejskie tłumaczenie dokonane przez Onkelosa, tak zwane Targum Onkelos, przekład Onkelosa. W skład Starego Testamentu weszły niektóre księgi niepisane częściowo w tym języku. Wśród modlitw tworzonych w wiekach średnich wiele zostało ułożonych w języku aramejskim. Relikty aramejskie znajdujemy nawet w literaturze czasów nowszych, a jeden z takich fragmentów aramejskich istnieje po dziś dzień w modlitewnikach, fragmentach z księgi Cohar, w modlitwie Szacharit. Ów długotrwały proces infiltracji jednego obcego języka w życie duchowe i religijne Żydów, pamiętajmy również w kontekście naszej pracy, że znaczne partie Talmudu, w szczególności Gemary, utworzone zostały i zapisane w języku aramejskim. Mógł się odbywać jedynie w warunkach życzliwości narodu gospodarza wobec mniejszości żydowskiej. Ten stan wielkiej wolności trwa i za krótkich rządów Aleksandra III Wielkiego Macedońskiego 336 do 323 przed naszą erą, po podbiciu przez niego perskiego imperium 333-332 przed naszą erą i wcieleniu Judei do swego państwa, o jego przychylnym, a nawet serdecznym stosunku do Żydów Judei świadczą m.in. liczne utrwalone w Talmudzie opowieści. Chłopcom urodzonym w roku jego wkroczenia do Judei nadawano imię Aleksander, imię do dziś popularne wśród Żydów. Po śmierci Aleksandra 323 przed naszą erą nastąpił rozpad jego olbrzymiego imperium, walki diadochów. Jeden z wodzów Aleksandra, Ptolemeusz, ogłosiwszy się królem Egiptu jako Ptolemeusz I Soter, włączył między innymi Judeję do swego królestwa i zapoczątkował dynastię Ptolemeuszów, przez okres 125 lat. Losy Judei związane są z Egiptem, also 125 lat właśnie losy Judei są z Egiptem bardzo więźle związane.
Jest to okres znacznego wzrostu wpływu greckiego języka i greckiej kultury i obyczajów na umysły żydowskie w Judei i w nowych centrach emigracyjnych w Antiochii, Damasku, Atenach, a w szczególności w zbudowanej przez Aleksandra Wielkiego Aleksandrii. Ważnym wydarzeniem tych czasów stało się tłumaczenie Pisma Świętego na język grecki dokonane około w 250 roku przed naszą erą przez 72 żydowskich uczonych Septuaginta 70 według legendy na życzenie króla Ptolemeusza II. I to koniec pierwszej części. Drugą część będę robić niebawem. To znaczy chciałabym to kontynuować bardzo szybko, ale to jest ważne, żebyśmy ten Talmud rozumieli. Bo tylko krytyka Talmuda to jest troszeczkę tak bardzo słabo. Ja uważam, że ja już tutaj postawiłam pewne znaki, wygłośniki do tego, w jaki sposób Talmud był ustnie przekazywany z pokolenia na pokolenie, dlatego uważam, że Talmud jest interpretacją ludzką i na tym musimy polegać. Dlatego proszę Was, jeżeli macie ochotę, żeby ten odcinek tego filmiku posłyszeć i żeby po prostu się ustosunkować perspektywicznie i bardzo argumentatywnie do tego fenomenu, bo naszym fenomenem i naszą wiedzą jest Pismo Święte. Przez Ducha Świętego mamy obraz i to On jest naszym nauczycielem, Duch Ojca jest naszym nauczycielem i my rozumiemy Pismo Święte, bo one się przez siebie interpretuje, ale my musimy mieć po prostu argumentatywny i konkretny obraz Talmudu, byśmy nie wchodzili w jakieś ekstremalności, prawda? I to jest bardzo ważne, że już sam Paweł, który był faryzeuszem, był w sumie tak samo nie tylko znał Torę, ale i Talmud. Potem przez swoje widzenie, przez powrót do Jeszuy HaMashiach mówił o tym w swoich pismach. Dlatego uważam, że to jest bardzo, bardzo ważny temat. No to na razie to jest tyle. I do następnego razu, do drugiej części. Życzę Wam wielkie szalom na ten tydzień i do następnego razu. Shalom, Ojreliwa.